Tak jak 2 lata temu było.
Może od trzeciej klasy nie są, tam same są pedały.
No, no to możesz tym pedałku powiedzieć.
Tak, już z nimi nie będą,
Tak w gimnazjum były z kaletą.
ale tam Wikierek nie jest tam.
Ale fajnie wyjście.
Trzeci klasy to trzeci B, trzeci S, i jest na jeden.
My tak coś rozdupia, nie? Poszły do przodu, żeby mnie nie spotkać. Jak my tu w Epie, nie coś.
Głupie. Boże, masz...
Ale jak jadą w dwie, to jadą z nami, nie?
Co ci poradzę, że masz cztery głupie bliźniaczki w każdym wieku.
No ale jak ten. Jak jadą same we dwie, to jadą z nami, nie? I gadają.
Bo jedno coraz więcej niż dwie.
No tyle macie w klasie. Ile macie w klasie? 5.
Ale one zawsze takie, one są
Wiem, one są dziwne.
7. To wiem.
A ona się nie może szybciej kulać.
Ogólnie ma Grzegorza, jeden jest Nitko, jeden jest Andrzej, jeden
Więc potem ma godzina czekać na mijance.
Znaczy no, jeszcze dziewczyna, ale mówię z chłopcem, nie?
Dłużej.
To ani nie spróbuję tego pójść, bo jeszcze po lekcji raczej nie pójdę.
No jak nie masz koleżanki? Stoją tam,
No, a czy no, wiesz, nie, ja się tym nie kupuję, jakby co.
Boże, ja się zżygam.
One z nami też nie rozmawiają.
No dobrze.
One są głupie.
Szczerze tak, się wymęczałem na każdej lekcji. Coś tak chyba powiedzieć.
No, szczerze tak.
One są rozdupia.
Gdzieś się
Olga, trzymaj mnie, bo się wywalę.
No, ciekawe, co mam trzymać.
A byliśmy wczoraj do tego moku poszli, a tam nic nie było. Nic.
I co, Kaczyński was opuścił?
Nie było.
Nie było tego chuja.
Byliśmy wszyscy z wiatrówkami, jest takie lufy wszystkie wyczyszczone, a tu nic nie ma. Wózek był, ale wczoraj na
No, wziął ich w ten.
Nie.
Tam Bronek był.
Ja?
Ten w moku, no. Się patrzył na mnie, jakbym uciekł z ja. No i on patrzy na mnie, nie wiem.
Nie, to nie jest to.
A później podchodzi do mnie. O, Patryk, a co ty tu robisz? Myślałem, że ty do technikum chodzisz.
On? Ja myślałam, że on nie umie mówić.
Dobrze, ja.
On się do mnie nigdy nie odezwał.
Znaczy on się zna z wiesz, on tak.
Nawet dzień dobry nie odpowiadał.
No się da, tak, jesteście same jaja.
A ja mam pecha, że mój ojciec się zna ze wszystkimi dyrektorami, ja mam pecha. I zawsze każdy dyrektor musi do mnie podejść, zawsze. A później nie wiem, jak się odezwać.
Nic nie oglądał, ja na
Teraz będziemy czekać.
Nie, liga bali.
Jak my ostatnio jechać 215, to banan dopiero była na tym, nie? Przy moku.
No, przy moku. Nie jechaliśmy 215, to z moim tatą jechaliśmy.
No bo dzisiaj mógł dzisiaj przyjechać.
No.
Jak auto trzeba było przynieść, to by pojechać.
Ja... Byś mi przejechał, no. Tak to jechałeś, to pięknie jechałeś.
Normalnie jechałem.
No. Ja myślę, Boże, iść w te krzaki, to przeżyję jakoś. Jeszcze jestem cała.
Liga nie w robotę, dobrze było.
Co i zawsze 07. Było fajnie.
No, my na wycieczce to my 1,5 litra na dwóch opalili, bo nie wiem. Po 0,7 na
Z kim macie WF z Podolskim?
Bo jak my tylko lotać.
No właśnie, cały czas latamy.
Bo mało.
Myśmy mieli dwa razy po 1000 metrów, żeśmy biegali.
Raz, to będzie raz.
No i 6, później tego 2000 metrów żeśmy biegali.
2000.
Później stówkę, 400 i 800. Pchnięcie kulą później jakieś nam dał, a później test siatkówki.
Ja? No to my mieli, żeśmy mieli kobel.
Dobrze, że ja na pogoń nie chodzę do niego. Bo przecież teren sztuki na pogoni, nie? No.
Pierwszy tydzień to my za rok kobel dali. To się my dwa kobel dali setka i 500 kulą, a wtorek 300 lotali. To chyba nie, to mało.
Co się dostałeś z tej prezentacji?
Serio, jak ja robię staranie to mogę dać, nie?
Myśmy mieli pamięci
Jak to robić normalnie trener, to normalnie trener.
Ale jak to jest TPP czy HTML?
Jezu, ja...
Tak?
No,
A, to wiem, gdzie FTP?
on do pokoju,
No, bo powiedział, że w HTML-u raczej nie będzie się kalało robić. Bo już raczej większość stron takich nie ma, tylko rozszerzenie do HTML.
no?
No.
Masakra.
Zaraz weekend
Super.
Jeden jest
No chyba cię rozdaję, ja raczej 90% żyję.
Ja dostaniesz.
Coś ty nie ma takiego.
Zobaczysz.
Jak będzie fermentacja alkoholowa na fontannie, to ten, to w domu, a jak nie będzie.
Aha, to każdy zna.
No to jaka jest fermentacja alkoholowa?
Co?
Jaka jest fermentacja alkoholowa?
Reakcja?
Gdzie?
C2H5OH, C2H5OH plus O2?
No. Co?
Plus O2?
O dwa?
No, nie? A plus co?
Nie, woda.
No i chyba. I sam nie wie, widzisz.
No, ale mi chodzi rozpad potem może C6H12O6 pod wpływem tego drożdży, nie?
12, O6 to wiem. No.
Nie, tylko nie.
A tylko patrzcie, co wy tu robicie, ja tu robię.
No to można plus H2O jeszcze plus CO2.
Bo ty zdaję tylko biologię, więc mi to naprawdę.
Ale zależy ci.
Szczerze, ja źle zrobiłem, że na te francuskie byłem nie wszedłem. O właśnie, mam tu was gdzieś książki z francuskiego sprzedać.
Maciek się spyta.
Co, no spytaj się.
To czemu się robi zaś?
No ja to nie znam wszystkiego w tej klasie.
Maćka jest Maćka jest.
Co? A Maćka, a Maciek będzie miał.
No bo ja, bo Francuski, bo na trochę napierdalę po francusku.
Ja?
No jeszcze we Francji był, to to jak nie masz.
Ej, dobrze, że ty wypełniałeś wszystkie ćwiczenia w niemieckim.
Nie, to Maćka.
Bo ja jestem ciemna i mam wszystkie zadania
No, ja też korzystam.
Dlatego ci gadam, znaczy te były akurat używane.
dzięki temu.
Te czerwone. To wtedy miałem 4 z Niemca, a te zielone były nówka, miałem 3.
A, czyli to nie ty uzupełniałeś, rozumiem.
No?
Czyli to nie ty uzupełniałeś.
Zielone, znaczy tam czerwone tak czasami momentami, ale to nie było, nie?
Czerwone. I z angielskiego też niektóre zadania masz zrobione, to dobrze. Mi się nie chce na lekcji robić.
Co, dobrze?
No.
To wszystkie moje są.
No.
Te książki są wszystkie moje, bo to nowa książka była.
No mi się niektórych nie chce robić.
Bardzo dobrze, bo ja tylko się obracam, Ola, co masz, wpisuję i
No
Tak, ja tylko odwracam
dziękuję.
to akurat jest wszystko dobrze, bo mu to by się mangol.
książkę. Bo mi się nie chce robić nigdy z angielskiego.
Angola jest na bank akurat. Bo coś mi się przełożyło.
Tak to bym wzięła tą kartę od taty, bym sobie tam sama pojechała, nie?
A nie możesz?
No właśnie nie, to jest imienna i muszę jechać z tatą. Tak to bym sobie pożyczyła, jakbyśmy jechała ze szkoły, nie? To bym miała po drodze, a tak muszę z nim.
Kiedy dzisiaj 20? Nie?
Dzisiaj premiera w klasie.
Czego?
No tego Katynia całego.
A, to się nie patrzył, a dzisiaj też tego da, to ja radiometrze, że to dzisiaj czas.
Wy też jedziecie?
A my?
No.
No mam babka, że lubię szachu ma, no i świetnie.
A my też jedziemy.
My na pewno jedziemy. Pierwsza E i B na pewno.
My też jedziemy. Pierwsza My się wciśliśmy.
No 12, 12:30.
Powiedzieliśmy, że chcemy dojechać i jedziemy.
A to już to 10, lata.
No właśnie. Bo kurde rano w ogóle tak nie wiem, tam myślę o 10, żeby większa atrakcja przypadła to.
No. Ale i tak ja wiedziałem, że to wiedziałem, ja lubię kilka na niego i była taka jebana. W szkole ci nigdy nie pójdę. W tamtym roku to ja musiał do 14 byśmy mieli niemiecki, a ja do 16 był w szkole, bo musiał ustawiać stoły. Na matura. My to na akademia robimy, nasza klasa akademia robimy.
Na co?
<laughs> No jakiś nie wiem dlaczego.
Oczywiście występujesz.
Powiedzmy, że więcej.